Dzisiaj w lesie na polanie rozegrany mecz zostanie. Lecz niezwykły, ale taki, w którym grać będą zwierzaki. Śmiesznie mała ta arena, tak z chichotem stwierdza hiena. Całą faunę tutaj mamy, świstak gwiżdże. Zaczynamy. Żółw wybiega z kontratakiem, karaś rzuca się szczupakiem, lecz na bramce nas zachwyca swą paradą ośmiornica. Piłkę chwyta w macki swoje, wszakże ramion ma za dwoje. Pająk piłkę przyjąć zdołał. Ręka! Ktoś tam z tłumu woła. Jaka ręka, sędzio drogi, przecież ja mam tylko nogi. Kiwi, chociaż jest nielotem, dziś na skrzydle gra z polotem. Wrzut do strusia, a tymczasem struś chce głowę schować w piasek. Mrówka piłkę zdobyć chciała, wślizg i słonia sfaulowała. Ślimak z zakarnego pola błyskawicznie strzela gola. Jeszcze jeden, jeden jeszcze, wrzeszczą na trybunach leszcze. Żaba zgrywa do bociana, choć ją zjeść zamierzał z rana, on z woleja do motyla, motyl gładko do goryla, ten podaje w lot do wrony, ta niestety na spalonym. Tak to wszystko chyba było, albo mi się tylko śniło.